Szlachetne zdrowie nikt się nie dowie, jako smakujesz, aż się zepsujesz, pisał we fraszce na zdrowie Jan Kochanowski. Doświadczajmy zatem takiej wiedzy jak najrzadziej, dbajmy o zdrowie, badając się systematycznie, a także uczestnicząc w programach profilaktycznych. Każdego wszelako nieszczęście nie ominie, wielu zdać się musi na pomoc lekarzy czy pobyt w szpitalu. Wówczas podejście personelu medycznego do pacjenta, jakość sprzętu posiadanego w medycznej placówce są kluczowe do powrotu do zdrowia. Im bardziej kompetentna kadra, im więcej nowoczesnych urządzeń i komfortowych pomieszczeń, tym znacząco rosną szanse na skuteczne wyleczenie. Powyższym wymaganiom zdecydowanie sprostał szpital specjalistyczny w Brzozowie, Podkarpacki Ośrodek Onkologiczny. W kończącej się samorządowej kadencji nie tylko utrwalono wypracowaną przez dziesięciolecia markę, ale bezsprzecznie podniesiono poziom usług, a także stworzono perspektywy, jakie nigdy dotąd nie rysowały się przed brzozowskim szpitalem. Jakość, tradycja i możliwości brzozowskiej lecznicy to nie jedyne wyróżniki spośród innych ośrodków onkologicznych.
Szpital specjalistyczny w Brzozowie jest drugim szpitalem w województwie podkarpackim, który jest szpitalem onkologicznym. Generalnie szpitale onkologiczne podlegają pod zarząd, pod organ prowadzący marszałkowi województwa. Natomiast nasz szpital, jako jeden z dwóch w Polsce, organem prowadzącym jest powiat.
Wyjątkowym był dla szpitala w Brzozowie rok dwa tysiące dwudziesty trzeci.
Chcę, proszę Państwa, zwrócić uwagę na rzecz, która na dzisiaj jest najistotniejszą dla mnie. Otóż po wieloletnich pracach w samorządzie i analizach wyników finansowych stwierdzam, że kończąca się nasza kadencja Rady zostawia szpital w dobrej kondycji. Otóż jako pierwszy raz w historii szpital rok dwa tysiące dwudziesty trzeci kończy wynikiem finansowym pozytywnym, dodatnim. Jest to kwota niebagatelna, bo ponad czternaście milionów złotych.
Zarząd powiatu przez całą kadencję współpracował z dyrekcją Szpitala Specjalistycznego w Brzozowie Podkarpackiego Ośrodka Onkologicznego.
Tak się składa, że moja kadencja jako dyrektora Szpitala Specjalistycznego w Brzozowie pokrywa się niemal w całości z kadencją obecnej Rady Powiatu. I cóż mogę powiedzieć, to bardzo dobra współpraca, to bardzo dobre lata. Zarówno Rada Powiatu, Zarząd Powiatu, jak i Rada Społeczna wspierały szpital w realizacji naszych ambicji, w zaspokajaniu potrzeb pacjentów szpitala. I naprawdę lista przedsięwzięć, które udało się w tym czasie zrealizować, jest imponująca.
Jeżeli chodzi o sprawy budowlane, to tu przy wsparciu finansowym powiatu udało się wyremontować oddział chorób wewnętrznych, oddział chirurgii ogólnej, oddział chirurgii onkologicznej, jedno ze skrzydeł oddziału ginekologiczno-położniczego, a także zakład radioterapii oraz oddział chemioterapii jednodniowej. Jeśli chodzi o zakupy sprzętu, gdzie udało się pozyskać w większości środki zewnętrzne, ale też nierzadko z wkładem własnym albo z wkładem ze strony powiatu, to no, listę otwierają, otwiera zakup dwóch akceleratorów do radioterapii, aparat H D R, dwa mammografy cyfrowe, całe wyposażenie ośrodka leczenia chorób piersi, stoły operacyjne, w tym bardzo skomplikowany, rozbudowany stół operacyjny dla ortopedii, cały upgrade, czyli praktycznie wymiana na nowy aparatu do rezonansu. Przy aktywnym wsparciu pana posła Śnieżka udało się wymienić tomograf komputerowy, który służy do planowania pacjentów w brachyterapii. I no, długo, długo można by było wymieniać te wszystkie przedsięwzięcia, schodząc do sprzętu o, o niższej wartości, bo u nas w medycynie niższa wartość to jest kilkaset tysięcy. To, o czym mówiłem, to są inwestycje wielomilionowe.
Wynik finansowy, o którym wspomniałem wcześniej, jest zasługą nie tylko jednostki, ale całej załogi, która rzetelnie wykonuje swoje obowiązki. Należy podkreślić również prawidłowe zarządzanie tą jednostką, bo nie jest to bez znaczenia i nie jest to obojętne dla uzyskiwania dobrych wyników. Ja chcę tutaj podziękować tym wszystkim, którzy przyłożyli, przyłączyli się do tego, żeby dzisiaj można się pochwalić tym wynikiem za to, że pracowali rzetelnie. Jest, nie jest to też obojętne, jeżeli chodzi o skąd się wzięła kwota. Otóż wynik finansowy, na wynik finansowy wpływa również realizacja i wypłacalność Funduszu Zdrowia za nadwykonanie. W naszym przypadku rząd Prawa i Sprawiedliwości wypłacał w całości nadwykonania, prawie w całości, i to jest wpłynęło też właśnie na ten pozytywny wynik.
Tak wygląda obecna sytuacja finansowo-lokalowo-sprzętowa. A co ze wspomnianą już wcześniej przyszłością placówki?
Dyrekcja szpitala pod kierownictwem pana dyrektora Tomasza Kondraciuka, cały zespół przygotował znakomity, strategiczny projekt rozwoju onkologii brzozowskiej, który uzyskał w wielkim naborze, w wielkim konkursie z Funduszu Medycznego szóste miejsce pod względem uzyskanej punktacji, szóste miejsce w kraju.
Wśród kilkudziesięciu złożonych wniosków zostało przyznanych w kraju dziewiętnaście potężnych dotacji na rozwój szpitali onkologicznych, w tym szpital brzozowski otrzymał w październiku ubiegłego roku w rozstrzygnięciu tego konkursu sto czterdzieści siedem milionów złotych. I ta inwestycja, budowa nowego budynku, właściwie jakby nowego szpitala z, z całym wyposażeniem w najnowocześniejszą aparaturę potrwa kilka lat. Niemniej decyzja została podjęta. W tej chwili dyrekcja szpitala przygotowuje szczegółowe załączniki do umowy na realizację tej inwestycji, która ma być podpisana w najbliższych miesiącach. Trzeba pogratulować dyrekcji szpitala, panu dyrektorowi Tomaszowi Kondraciukowi przygotowania tak ambitnego projektu i wygrania tego konkursu na tym poziomie, na szóstym miejscu w kraju. Jest to znakomita wiadomość dla naszego regionu, dla powiatu brzozowskiego.
Natomiast patrzymy też w przyszłość i tutaj przy wsparciu obecnego zarządu i pana posła Śnieżka udało się nam zakwalifikować i obecnie już konsumować pieniądze z konkursu na doposażenie S O R-ów, to jest piętnaście milionów złotych. pięć milionów jest przewidzianych w realizacji do wydania w tym roku i już to w tym momencie robimy. I finalizuje się kwestia podpisania umowy na realizację programu S I S Onko, czyli sto czterdzieści siedem milionów sto siedemdziesiąt tysięcy złotych dofinansowania na budowę nowego pawilonu, wyposażenie nowego pawilonu i doposażenie istniejących komórek organizacyjnych, które zajmują się leczeniem pacjentów onkologicznych. Patrzymy też w przyszłość, aplikując do nowych programów. Jesteśmy uczestnikami programu Transreg, gdzie staramy się o dofinansowanie budowy nowego pawilonu. Aplikujemy obecnie do drugiej edycji programu Dostępność Plus. W pierwszej edycji wymieniliśmy dwie windy osobowe i w tym momencie aplikujemy o modernizację całego oddziału psychiatrii jednodniowej z parkingiem i z doposażeniem w zakresie poradni. Patrzymy też czujnie w stronę pieniędzy, które są zapewniane w ramach Krajowego Planu Odbudowy i tutaj mamy opracowaną wstępną koncepcję rozbudowy części pawilonu H o oddział chemioterapii jednodniowej, o oddział hematologii jednodniowej i kolejne poradnie hematolo-, hematologii i chemioterapii. Chcemy wybudować nowy budynek, w którym byśmy chcieli pomieścić poradnie nieonkologiczne.
Państwo, którzy korzystają z naszego szpitala, no widzą ten coraz większy ścisk na korytarzu, ścisk pod poradniami i no myślę, że wszyscy się zgodzimy z tym, że trzeba by było poprawić te warunki oczekiwania dla pacjentów. Chcemy też uruchomić nowy pawilon dla pracowni inżynierii genetycznej, wchodząc w nowe rozwiązania, te, które są stosowane w hematologii. I no, naszym takim tutaj też celem jest, żeby szpital no, nie był tylko szpitalem. Chcemy rozbudować cały dział opieki dziennej. W tej chwili funkcjonuje już leczenie ran przewlekłych, leczenie żywieniowe w warunkach domowych, hospicjum domowe i opieka pielęgniarska długoterminowe. Chcemy to dalej rozwijać tak, żeby szpital jakby rozciągał tutaj opiekę nad pacjentem, który już opuścił jego mury. Tak, żeby w domu również był nadzór naszego personelu, był dostęp dla tego pacjenta do diagnostyki szpitala.
A to wszystko sprawia, że w brzozowskim szpitalu leczą się pacjenci nie tylko z powiatu brzozowskiego, nie tylko z województwa podkarpackiego, ale też z całego kraju. Pozytywne opinie o brzozowskiej placówce słyszy między innymi Henryk Kozik, przewodniczący Rady Powiatu w Brzozowie i przewodniczący Klubu Gazety Polskiej w Brzozowie podczas klubowych zjazdów w różnych miastach i regionach Polski.
W całości zgadzam się tutaj z wypowiedzią pana starosty, jak i pana dyrektora szpitala Kondraciuka i pana posła Adama Śnieżka, że o nasz szpital jest bardzo znany w całej Polsce, nie tylko, że powiat obejmuje, bo jeżdżąc po całej, po, po Warszawie, Krakowie, Wrocławiu, jako przewodniczący Klubu Gazety Polskiej, gdziekolwiek się znajduje i mając identyfikator przewodniczącego Klubu Gazety Polskiej, po prostu wszyscy mówią, a to ten słynny szpital powiatowy Brzozowa. Także jestem dumny z tego, że jednak załatwianie kiedyś przez pana wiceministra Piechę, żeby pojechać tam do Warszawy z, z byłym starostą Zygmuntem Błażem, no w Warszawie widziano to inaczej, że jakiś tam powiatowy szpital. Kiedy pan wiceminister przyjechał do Brzozowa i obejrzał całość szpitala brzozowskiego, to powiedział, inaczej się to widzi z Warszawy, a inaczej kiedy jest się po prostu na miejscu.
Znaczy, mogę też pochwalić się, że inwestycjami w zakresach tych takich niemedycznych, nietypowo sprzętowych, bo no, szpital to jest też miejsce oczekiwania pacjentów, to jest też miejsce, gdzie rodziny pacjentów gdzieś muszą przez jakiś czas zaistnieć, przywożąc, odwożąc tych pacjentów. No, na pewno Państwo też tutaj dostrzegają, że jest ogrom samochodów parkujących wokół szpitala i no cóż, przez te pięć lat udało się poszerzyć przestrzeń szpitala zarówno między pawilonami F, G i A od strony administracji szpitalnej, ale także od strony ulicy Jana Chrzciciela. No, dwa duże place zostały dla pacjentów udostępnione. I tutaj liczę na dalszą współpracę z władzami miasta, No, mam sygnał od, od burmistrza, że y, widzi jakieś możliwości w tym zakresie, że jest jakaś działka, którą może udostępnić w tym celu, żeby poprawić te warunki parkowania.
Jesteśmy dumni z naszego szpitala, cieszymy się, że będzie służył tysiącom, tysiącom chorych i będzie to leczenie na poziomie europejskim.
Faktycznie cieszmy się, bo jak dalej pisał we fraszce na zdrowie Jan Kochanowski, tam człowiek prawie widzi na jawie i sam to powie, że nic nad zdrowie.